Witam wszystkich serdecznie. Chciałbym Wam zaprezentować moje bezpieczne zestawy końcowe. Mówię o tym dlatego, że bywając na różnych łowiskach, również tych naszych tu pobliskich, da się bardzo często zauważyć, że karpie ciągają za sobą ciężarki na smyczach. Jest to dramatyczna dla nich sytuacja. Karpie tracą pyski, tracą wargi, mają porozrywane boki, chcąc się uwolnić z tych ciężarków. No tam się rozgrywa dramat. Moje zestawy wyglądają mniej więcej tak. Moim podstawowym zestawem jest zestaw przelotowy na ciężarku przelotowym. Jest to skonstruowane w ten sposób, że w momencie, kiedy ryba bierze, czuje tu opór ciężarka. Ciężarek jest na tyle ciasno usytuowany, włożony wciśnięty praktycznie, wciśnięty w ciężarek, że musi to zaciąć rybę, tak? Ryba podnosi zestaw, mocniej szarpnie, wyrywa nam cały zestaw, ciężarek zostaje, wyciąga nam całego litkora. Ja używam litkory, ale na końcu litkora nie stosuję krętlików, no bo gdyby ten krętlik tu był, takie rozwiązanie nie miałoby miejsca. No, ten krętlik niestety nie przeleciałby przez ciężarek, ryba by uciekała razem z ciężarkiem. Jest to bardzo dobry zestaw, w szczególności w miejscach, gdzie mamy dużo zaczepów, dużo roślinności zanurzeniowej. W związku z tym, że karp nie ciągnie za sobą tego ciężarka, nie rozrywa sobie pyska. Wyobraźmy sobie taką sytuację, że ryba ucieka z tym wszystkim. Jeszcze gdzieś to tutaj na końcu, często gęsto młodzi adepci szczególnie wędkarstwa karpiowego zakładają te nieszczęsne krętliki i z takim długim zestawem karp nam ucieka. To wszystko gdzieś tam się obija o różne rzeczy, o roślinność, powodując, że każde takie zaczepienie o roślinę powoduje, że ten haczyk robi spustoszenie w pysku rybie. Ten otwór się powiększa za każdym razem, za każdym szarpnięciem jest coraz większy. W efekcie bardzo często w końcowej fazie holu rybę tracimy. Polecam. Polecam, jest to naprawdę bezpieczne dla ryb. Szczególnie na tych zbiornikach, gdzie mamy bardzo dużo brań. Podobnie sytuacja wygląda <clears throat> Podobnie wygląda sytuacja na zestawie z bocznym klipsem.
Muszę najpierw tutaj sobie skonstruować do końca. Mamy tutaj zestaw z bezpiecznym bocznym klipsem. Ta sama sytuacja, ryba przy zacięciu wyrywa sobie zestaw, wyciąga nam całego leadcora. Nie, oczywiście leadcore nie jest jakimś obowiązkowym. Ja używam, bo jest to bezpieczne. Nie wchodzi pod łuski, nie rani boków karpia. Wyciąga sobie cały zestaw, swobodnie odpływa. Bardzo dobre rozwiązanie dla tych, którzy rzucają, <clears throat> dlatego że ten bezpieczny klips przy rzutach, no wiadomo, że trzeba mocno go wcisnąć, osadzić, żeby nam nie spadł przy samym rzucie, szczególnie tych największych, ekstremalnie dalekich rzutach. Karpiarze starają się to bardzo ciasno trzymać, więc tutaj to zadanie tego bezpiecznego klipsa nie ma szans, żeby karp z tego się uwolnił. Polecam. Wiemy doskonale, że przy rzutach często nam się zdarza, że te zestawy nam się urywają i lecą do wody. A później taka ryba łyknie sobie kuleczkę i ciąga taki cały zestaw ze sobą. I jest to coś bardzo niedobrego dla tych ryb. My się później denerwujemy, bo mamy jakieś ślepe brania po nocach, dziwne podciągnięcia, a to nic innego jak karp pływający z takim długim zestawem, na końcu którego wisi ciężarek. No, dramatyczna sytuacja dla niego. Karpie tracą pyski, tracą wargi. Polecam, polecam taką konstrukcję. Róbcie to na tyle dobrze, żeby raz dobrze ryba się zacięła, a dwa, żeby w przypadku utraty, urwania żyłki głównej karp mógł się z tego wszystkiego uwolnić. Dziękuję bardzo.